Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. I z tej strony Qusim i dzisiaj chciałem z wami trochę pogadać, porozmawiać, o co dokładnie tu chodzi, co tu się dzieje i co się będzie działo w najbliższym czasie. Otóż jak wiecie, na moim kanale, no dobra, nie oszukujmy się, na moim kanale jest dość duża liczba martwych subów, co mnie oczywiście nie cieszy, no ale niestety jest to jest. Trudno. Ja się w żadne kanały bawić nie będę, nie będę zmieniał kanału, żeby tam przybrać znowu jakichś widzów i tak dalej, i tak dalej. Zostaję cały czas na tym samym. Ci, co wrócą, może wrócą, jak nie, przyjdą nowi, mam nadzieję. Dobra, chodzi o co dokładnie teraz. Że jak czasami coś powiem, to, to jest właśnie najgorsze to, w tym, czego ja w sobie nie lubię. Mówię coś i nie wiem, co mówię. <laughs> Znaczy wiem, co mówię, ale nie wiem, jak to dobrze złożyć. Czasami mówię takie pierdoły, że aż się żygać chcę. Przechodząc do rzeczy. Jak wiecie, mam dwa kanały. Pierwszy MineQusim, drugi MineQusim dwa. I o co tu chodzi? Na pierwszym wrzucam wszystkie rzeczy z Minecrafta, a na drugim wrzucam wszystkie różne gry, które lubię grać. I właśnie to mi nie odpowiada. Chciałbym, znaczy chciałbym, ja to zrobię. Ja to robię. <laughs> Ja to zrobię. Zrobię to w taki sposób, iż na pierwszym kanale, na którym ten teraz, na którym teraz jesteście i na którym oglądacie te, to wideo, czyli MineQusim, będą pojawiały się wszystkie różnego rodzaju filmy. Nie będzie podziału kanałów, ponieważ dużo, naprawdę masa osób, nawet mój brat, który też trochę w tym siedzi, mówi i pyta się znajomych, popytuje, dowiaduje, że po prostu ludzie nie oglądają tego drugiego kanału, a jak zauważyłem, jest dość duża popularność, znaczy popularność jak na tamten kanał ym, tych filmów. No i o co tu chodzi? O to chodzi, że wszystkie filmy będę teraz komplekto, kom, komponował, ko, nie, jak kompo, komponował. Będę wszystkie filmy umieszczał właśnie na tym kanale, na którym teraz jesteśmy. Zrobię odpowiednie playlisty, będzie wszystko ładnie poukładane, będzie wszystko zgrabnie co do czego, to do tego, co do czego. Tamten kanał, drugi, na razie nie będzie zagospodarowany, ale moim zdaniem skromnym będzie on poświęcony kanałowi Counter-Strike Global Offensive i oraz różnym takim rodzaju gierkom, które będą organizowane i takim właśnie luźnym jakimś filmikom. To będzie na razie wszystko jest do obgadania. Jedynym te, teraz wątkiem jest to, że wszystkie filmy te ważne, bo tam chyba było chyba z tych filmów piętnaście, te filmy piętnaście, które są na tamtym kanale, czyli filmy na przykład z Outlasta, pojawią się na tym kanale. Czyli będziecie mogli jeszcze raz obejrzeć serię Outlast, yy, która będzie pojawi się właśnie na tym kanale, którym teraz jesteśmy, bo wszystkie filmy przerzucam właśnie na ten kanał, bo całe te dwa kanały łączę w jeden. I na tym jednym kanale, czyli MineQusim, tak jak już mówiłem, będziecie mieli ogląd- będziecie mogli oglądać wszystkie filmy.
Tak, będziecie mogli oglądać wszystkie filmy. Mm. Jak wiecie, możecie usłyszeć u mnie w głosie i po mojej twarzy zresztą też, możecie zauważyć, że jestem jakby tak trochę nieogarnięty, bo jestem ledwo po chorobie. Ja miałem zapalenie krtani, nie mogłem oczywiście nic mówić, no, nie mogłem nagrywać, dlatego była przerwa związana z dwutygodniowym niewrzucaniem filmów, ale oczywiście były live streamy, na których mówiłem innym, dlaczego nie ma filmików, więc jeżeli jesteście ciekawi, no to po prostu lajkujcie Facebooka, bo tam zawsze piszę, kiedy jest livestream i będziecie mogli też mnie śledzić. Tak, żeby po prostu już nie przeciągając, na ten filmik to będzie na tyle. Będziecie mogli zauważyć teraz wszystkie filmy aktualizujące się, czyli FIFA i Outlasta pojawiające się na tym kanale. Będziecie mogli je również sobie jeszcze raz obejrzeć. Tamten kanał na razie zagospodar- pomyślę, co z nim zagospodarować. Wy oczywiście swoje prośby też możecie pisać. A póki co wstrzymajcie się, jeżeli chcecie, będzie, będą kolejne fi... se, se, fi, ha, hu. Będą kolejne filmiki z FIFA, będą kolejne filmiki, no oczywiście z Minecraftu, chociaż ten Minecraft trochę mi się tak przejadł, no ale... Widzę, że naprawdę no, lubię w to grać, ale naprawdę od przypadku, jak mi się naprawdę zachce grać w Minecrafta, bo tak to tak na siłę nagrywać, wiecie, że nie lubię. Ale filmiki z Minecrafta też będą, filmiki z FIFA będą, prawdopodobnie FIFA z Counter-Strike'a też będą, jak gram i nagrywam z innymi kolegami. Ym, dokładnie, live streamy też są dość często, znaczy też są, kiedy są to są, kiedy mogę to mogę. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dziękuję, że oglądaliście, komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia, trzymajcie się do kolejnych filmików i widzimy się w następnym odcinku, no z czegokolwiek na tym kanale. No, więc do zobaczenia, ktoś do mnie dzwoni i to pewnie jest mój kolega. Słucham cię, fiucie!